Jedziemy Otisem. Ju, y, jutro będą ofi- jutro oficjalnie dwa filmy.
Czwarte, trzecie,
No i no czwarta, czwarta.
czwarte, no bo czwarte.
Jak zawsze, no. Jak się zatniemy, no to zawsze możemy wyjebać drzwi, bo ja się kurwa uczyłem.
Dobra, ale ja nie jadę w... Jadę w...
Czemu? Może spadnąć? Nie spadnie. Się nic nie zrobi. Czekamy. No, jest honor.
Co w
A chuj tam. Nie spadnie.
dwa siedemnaście to now, to nowsze od mojej od rok. Bo ja mam dwa szesnaście.
No.
Ja w ogóle dwa szesnaście. No jest dobre sześć lat, że my mieszkamy całe.
No.
Bo my...
Ale Otis ma taki jeden plus, że ona bardzo szybko zjeżdża. Ale... Y,
O!
czwartem.
Okej, bez problemu.
Dziękujemy wam za oglądanie. Oficjalnie codziennie będą po dwa odcinki. Jeszcze się wyrobię. Y, z, z,